Cześć, tu Kleber, witam was w dziewiątym odcinku z Fallout New Vegas. Okej, i teraz co my tam mieliśmy zrobić? Chyba iść po te tutaj rzeczy, tak. Paliwo atomowe do rakiet. Okej. Więc idziemy. Okej, tylko teraz nie pamiętam, czy to tutaj to miejsce jest bardzo radioaktywne. Kretoszczur pusty. O, idzie gekon. Skubany jak popierdziela. Okej. I na raz. Czemu nie mamy nic ubranego? To jest pytanie. Wygląd. Nie mam pytań. Mam nadzieję, że tak długo nie popierdzielaliśmy w samej bluzce. Dobra, i chodźmy już na kucka. O, pałka policyjna to nie. Okej. Aha, i tylko po to mieliśmy przyjść. Dobra, jesteśmy już w piwnicy. Teraz tylko doktorka znaleźć. Tutaj jest.
Have you found the components we discussed? Yes, that's the stuff. And the container shielding must be intact or you'd be dead by now. Now all I need is the thrust control modules.
Dobra. Masz jakieś...
Scavengers wouldn't know the value of the modules just by looking at them. If you know any junk dealers in the area, I'd start there.
Okej.
Later.
Więc chodźmy. Tutaj nie było nic ciekawego, nie? Nie.
Careful. They got Who sent you?
Co można pogadać?
I ain't talking. They tried to get me to talk before, but I didn't say nothing. And I don't aim to now, by gum. Confound it, Nobark, you done it again. You let on that you know things. Now they'll never let you be. All right, stranger, you got me. What do you want to know?
Nie chcę się z tą gadać. Jakiś dziwny jesteś. Zobaczmy. Gdzie my tu mamy iść? Tu możemy wejść? No, to jego chata. Dobra. Nie będziemy mu tam przeszkadzać. A, dobra, to tylko pies. Już myślałem, że jakiś kojot. Mam jeszcze nasienie dyni. Okej. Co ja tędy mam wejść? Dobra, jak widzimy, mam pełno psów.
Hi there. I'm Old Lady Gibson, or so they tell me. I've got odds and ends for sale, and I'm pretty good at fixing things, too. You might have noticed the very large building just north of here. That's Helios 1. The NCR runs the place, so it's off limits to prospectors.
Okej.
Happy to do it.
A co mieliśmy kupić? <laughs> O kurde. To może być fajne. Waga 0. Co mieliśmy kupić? To jest pytanie.
Take care now.
Już zapomniałem. Zadania. Znajdź części do naprawy kontrolerów pociągu. Nie kładź się, idiotko. Wstawaj.
So, you're back. Now, where did we leave off?
Muszę coś naprawić. Co mi powiesz o tym? Czemu cię nazywają? Aha, tu.
As it so happens, I do have some thrust modules, but they're expensive. 500 caps worth of expensive.
Czy tam? O, moglibyśmy obniżyć, ale nie mamy takiego poziomu.
Pleasure doing business with you.
Jeszcze... Nienawidzę tej kobiety.
So, you're back.
Dobra.
Happy to do it.
Zobaczmy, co my tu mamy. Dynamit, granat. Czyli nic.
To możemy sprzedać. Okej. To sprzedajmy. Koktajle atomowe w sumie też możemy. Same mięsa tu mamy. Właśnie przydałoby nam się... Przydałoby nam się upiec coś do żarcia. Dobra. Nie. Zatwierdź.
Thanks. Take
Właśnie, bo ja nie używam... Tu można użyć? Można użyć. Właśnie. Czy to... Czekajcie. Nie, to nie jest na chwilę. No właśnie. Okej. I teraz lecimy z powrotem. Mhm. Tak jak myślałem. To tylko chwilowo działało. Kurde, myślałem, że na zawsze mi podnosi. To by było zbyt piękne. Niepotrzebnie zużyłem.
Yes. Have you found the components we discussed?
Tak, masz.
Indeed you did. And they seem to be in excellent condition.
Dobra, startujcie.
Yes. I'll tell Jason that the great journey can begin.
To już?
It is almost time for the great journey. Later.
Aha, już porozmawialiśmy o tym.
We have everything we need to launch the rockets, Jason. The great journey can begin.
Okej. I w końcu odlecicie.
Gather all. May the Creator guide my words and help me speak true. The Almighty Creator has seen fit to answer our prayers.
Czemu oni są odwróceni od niego?
The time has come for us to board the rockets and begin the great journey.
Tak jest wygodniej.
Though it may seem that all humans despise us, the Creator has seen fit to instruct us differently.
Po trzech do rakiety widzę.
The journey ahead would have been impossible if not for the intercession of two human friends, one new The other a long-abiding companion. To our new friend, we say thanks and promise never to forget how he cleared from our path the demons who sought to stay our journey. But to Chris, we owe more than thanks. Chris, you have made this great journey a reality. From this moment forward, you will be remembered as the saint of the great journey.
Czatu nie wyłączyłem.
We shall never forget you. I ask that you forgive us, Chris, and give us your blessing, and we bestow ours upon you. Seekers, board the rockets. Take your seats. The great journey awaits. To the promised land we go. To the far beyond.
Hey.
Co?
Hey.
Myślałem, że do nas gadał. No, wbijać do statków. Aha.
Did you hear him? My God, you were right all along. I'm no ghoul. They were just using me.
Chyba widać, że nie jesteś gulem, nie?
And dying would be worse than this? Used up and thrown away like garbage. Oh, so I've redeemed the human race, is that it? What a crock. The human race can't stand me. So, you want me to accompany you on your adventures across the wasteland, is that it?
Dobra, będziemy go... Właśnie, i do Nowak.
Life among humans again? That's what you're suggesting? I guess it's the only chance I've got. Maybe it'll be different this time. I was never a saint before. I can't believe I'm agreeing to this, but I'll give it a try. You go launch the rockets. I'm on my way to Novac.
Okej. A jak ja mam odpalić te rakiety? Czekajcie. Mam jakiś znacznik, ale to mi się wydawało, że... To ja tu gdzieś mam nacisnąć przycisk startu. Nie wiem, niech znacznik nas poprowadzi.
Dobra. <clears throat> Wyszliśmy z placówki, co to jest? Dobra. Wyszliśmy z piwnicy do placówki, nie wiem, gdzie mamy leść. Aha, dobra, tutaj do laboratorium. Wydawało mi się, że tam w piwnicy mamy to odpalić. A nie tutaj gdzieś u góry. Zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądał start. Aha, na poligon mamy wejść. A, takie buty. Uwaga. Ciekawe, czy w ogóle wystartują. Jedna prawie się rozbiła. Okej, lubiany człowiek. Jeszcze osiągnięcie mamy. Wystarczająco dużo plotek o twoich dobrych uczynkach krąży po pustkowiach. Bo ludzie zaczęli cię tam lubić. A tutaj widziałem, że... A weźmy papierosa. Jeszcze nabiliśmy poziom. Dajmy... W co możemy dać? Przydamy się w sumie trochę retoryki. A co było do... Do tego. No, jak to się nazywa? Że do wagi, no, że możemy więcej przedmiotów unieść. Tutaj nie. Otwieranie zamków. Możemy na ten 30 sobie dobić. Tutaj PW. Handel. Nie wiem. Dajmy trochę w naprawę. Okej. Intensywny trening 2. Kobieciarz.
To weźmiemy. Więcej doświadczenia. A ja tu mogę konsolę. Możemy jeszcze raz odpalić? Nie możemy. No, dobra. Skończyliśmy zadanie. Lecimy teraz. Tu możemy okraść. A nie, to tylko przewodnik jest. W sumie to nawet nie ma co kraść. Dobra. Wyszliśmy z poligonu. Idźmy do... O, ulubiony człowiek. Aha, bo pozbyliśmy się ghuli, no tak. Od razu jesteśmy tacy genialni. Wszyscy nas kochają. Idziemy do tego snajpera. Powiedzieć mu, że ghuli już nie ma. Doktor tutaj łazi. A więc chodźmy. Okej.
God damn it. Don't sneak up on me like that. What do you want? I think you better leave. Wait. You just got into town. Maybe you shouldn't go. Not just yet. I need someone I can trust. You're a stranger. That's a start. I want you to find something out for me. I don't know if there's anything to find, but I need someone to try. My wife was taken from our home by Legion slavers one night while I was on watch. They knew when to come, what route to take, and they only took Carla. Someone set it up. I don't know who.
Dobra.
My wife's dead. I want the son of a bitch who sold her. Bring him out in front of the nest here while I'm on duty. I work nights. I'll give you my NCR beret to put on. It'll be our signal so I know you're standing with him. And I'll take care of the rest. I need to do this myself.
Okej.
Good. I'll make it worth your while. And one more thing. We shouldn't speak again. Not until it's over.
Mamy jakieś dodatkowe <clears throat> zadanie, ale na razie go nie będziemy robić.
No one in town knows that I know what happened to my wife. Best they never know, or the Legion will be after me next.
Dobra.
Yeah.
Ale to ty nie jesteś tym snajperem, z którym mieliśmy gadać.
How you doing?
To nie. Boże, jak on się... To chyba nie, to był chyba właśnie strażnik Andy. Tak.
We haven't met yet. You must be new in town.
Nie, ty byłeś biały.
I'm Andy.
Look out for yourself.
Nie, tamten był biały, a nie czarny. Tu są drzwi zamknięte. Tam jest twoja chata. Nie. Nie. Może to ty. Tak, to ty.
You have any luck with the ghouls? I'm counting on you. Really? Unbelievable, man. I knew that wasn't going to be easy. But I had a good feeling about you. You look like you've been through a lot. Okay, I'll tell you everything I know, like I promised. The guy you're looking for, Benny, he was traveling with some members from my old gang. They were going to Boulder City.
Okej. Gdzie to jest?
It's straight up Route 93 from here. Just keep following the road north. No clue. I know Benny hadn't paid up yet. Maybe that was where they were supposed to get square. Hope that helps. I owed you. Yeah, see ya.
Dobra. Ze względu na twoje dobre chęci i oferowanie wsparcia lokalnej społeczności w ubóstwie. Och, kocham was też.
Hey there.
Wiecie co? Zobaczmy zadania. Może zróbmy jednak główne zadanie. Nie chce mi się jakoś zbytnio bawić w te poboczne. Zobaczmy, jak to daleko jest. Okej. Czyli musimy po prostu iść prosto. Okej, mamy tam ten Helios, o którym tamta babka wspominała. To jest chyba posterunek RNK. Możemy potem się tam do niego przejść. Zobaczmy, jak daleko jesteśmy. O, jeszcze drugie tyle. O, ktoś się napierdziela. Jak to z tej odległości nie mogę zobaczyć? A, najemnik. Aha. Musimy podejść jeszcze bliżej. Najemnicy. Aha, wędrowny handlarz. Dobra, czyli pewnie z jakimś bandytą się bili. O, nawet z dwoma.
Hey there, need anything?
Właśnie, pokaż, co masz.
Sure, here's what I've got.
O, masz naboje 99 mm. Weźmiemy od ciebie. Paliwo do miotacza ognia nie jest mi potrzebne. Okej, a czy ja mogę tobie coś sprzedać? Chyba nie. Papierosa mogę ci sprzedać. Wszystko. To jeszcze... Nie, to hełm to sobie zostawię. Hełm fajny jest. Dobra, zatwierdź. To dzięki. Chociaż możemy z nich wszystko zebrać. I jeszcze je szybko sprzedać. Za dużo obciążenia. No nie. Szybko weź go. Nie uciekaj! Shit. Dobra. Wywalmy coś. Coś, co na pewno będziemy musieli podnieść, na przykład miecz ze zderzaka. Waga 1 to nie. Nie, no. Okej, chodźmy szybko jeszcze do niej to sprzedać.
Hey there. Need anything?
Tak, pokaż, co masz na sprzedaż.
Sure.
Klucz do kół. Młot. Już sobie zostawimy. Pistolet też. To sobie złączymy. Dobra. Do strzelby mamy naboje. <clears throat> Ubrania. To hełm sobie zostawmy. To też sobie zostawmy. Ale to i to możemy sprzedać. <clears throat> I tą zbroję sobie też zostawmy. To jeszcze, że niedługo będziemy musieli ją i tak założyć. Tutaj co mamy? To. Skóra, skórzany pas. Wszystko. Jeszcze paliwo mamy, ale to nie. Okej, zatwierdź, wyjdź.
I tu. Ok, i jeszcze złączmy sobie pistolety. Wszystko, wszystko. Weźmy może <clears throat> strzelba. I chodźmy dalej. Dobra, mamy jakąś stację benzynową. I mamy też ognisko. Więc upieczmy sobie tak, dwie. Tak. I co? Wszystko ją. Momencik, cięcie.
Okej, już jestem. Co tu mamy? Pusta butelka po napoju. I moglibyśmy sobie wodę zrobić. Tutaj banan juka. Skóra gekona. Kurde, chyba sprzedaliśmy ją. Skóra ognistego gekona to na pewno sprzedaliśmy. Grillowana modliszka. Kebab z gekona. Okej, nic więcej na razie. A gdzie są steki? O. Z człowieka nie ma, szkoda. Dobra. Chodźmy zobaczyć na tą stację. A nikogo nie ma. Coś do jedzenia? Chyba tak. Szafka na broń. O, dwa pistolety 10 mm. Spoko. Jelonka. Będzie do jedzenia. Weźmy wszystko. Drożdże. Nie wiem, czy możemy coś z niej zrobić. Okej. Fu. 5 mm. Nie wiem, czy mamy coś. Coś, co strzela 5 mm. Zobaczmy. Właśnie, złączmy. Złączmy. Okej. Pistolet 10 mm mamy w bardzo dobrym stanie.
Nie mamy chyba nic, co 5 mm używa. W sumie strzelba karawaniarska jest lepsza od tej jednostrzałowej, a używają tego samego. Tej samej amunicji. Mamy 5,56, a to mamy po prostu 5. <clears throat> Nie wiem. <clears throat> Poszukam potem u jakiegoś handlarza. A na dziś to chyba będzie to tyle, bo widzę, że nas tutaj powoli czas goni. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Narka.